Witajcie ludzie w kolejnym let's playu. Postanowiłem go nagrać, gdyż... Gdyż nie widziałem, żeby jakiś z zagrajmerów go przeszedł od początku do końca. Żeby pokazał całą grę od początku do końca, a ja się postaram to zrobić. Jak grałem kiedyś, to mi się udało prawie przejść, ale nie do końca, gdyż dokonałem jednego złego wyboru, ale dobra, teraz gramy. No. To wy sobie słuchajcie.
Co do dnia przed wieloma laty. O, mój przybrany syn już wstał i ubrał się, jak widzę. Dzisiaj jest festyn dożynkowy i Rada Zachodniego Portu wymaga ode mnie, żebym poprowadził turniej strzelecki. Zdumiewa mnie ludzka potrzeba świętowania dni pamięci. Ale może jeszcze wyjdzie z tego coś dobrego. Przyjechał kupiec Galen. Będzie zainteresowany moimi futrami, jak zawsze. A pieniądze przydają się w życiu. Miniony sezon był ciężki i na polach uprawnych, i w dzikich ostępach. Podczas gdy ja będę zajęty turniejem strzeleckim, ty musisz załatwić interes z kupcem. Weź moje futra ze skrzyni koło obrazu.
Okej. Włącz okienko, to mi jest w ogóle niepotrzebne, gdyż... Hmm. Już przeszedłem tę grę. U, U. Czekajcie chwilę, za chwilę wracam. Szperam trochę w ustawieniach. Postaram się, żeby było mniej lagów i szybciej mi tej. Nie powinno być w ogóle Fraps bardzo mój. To do usłyszenia za chwilkę. Nie wiem, może jest lepiej, nie wiem.
Dobrze. Widzę, że masz futra. Galen zapewne ustawił na trawniku swój namiot. Będzie bawił się na festynie, tak jak mieszkańcy wioski. W zeszłym sezonie poprosiłem go, by przywiózł mi łuk z drewna z lasu Zmierzchu. Sprzedaj mu futra, a za pieniądze kup łuk. Przyjaciele czekają na ciebie przy moście. Na pewno śpieszy im się na festyn, ale nie zapomnij o interesie z Galenem.
Okej. Oj. Oj, oj, oj. No i teraz tak. Ja będę starał się pokazać grę jak najlepiej, czyli... Mm, Hmm, czyli, że robić jak najwięcej zadań takich dziwnych.
Jesteś! Chodź, festyn już się zaczął.
To największy festyn od lat.
Wielka widownia. Wszyscy nam kibicują. To nasza ostatnia szansa. Zapiszemy się u Georga na rynku. Chodźcie!
Po prostu przejdę grę. No, znaczy prawie, postaram się. Nigdy jej nie przeszedłem, ale byłem blisko. No, o mój.
A zaraza?
No.
Jesteś pewien, że się rozprzestrzenia, Orlen?
To nie zaraza, Georg, to coś innego. Nie ma pleśni, nie ma gnicia, tak jakby rośliny nie chciały rosnąć, jakby nie miały odwagi wzejść i spojrzeć w słońce.
Co mówią druidzi?
W tym problem. Dawniej ostrzegali mnie o kłopotach, zanim sam zauważyłem, że się zbliżają. Tym razem jest tylko przeklęte milczenie. Myślisz, że powinniśmy coś powiedzieć? Na festyn przybyli wszyscy, nawet...
Nie.
Masz rację.
Nie wiem, czy te teksty zostaje, czy omijać.
Aha! Zastanawiałem się, kiedy się pojawicie.
Nigdy.
To ostatni rok, kiedy możecie wystąpić, prawda? Zasady są takie jak zwykle. Wygraj trzy z czterech. Wygraj wszystkie cztery, a Rada Wioski przy... Jeśli będziesz miał...
Dobrze. Nie, no ja sobie poradzę, to jest proste. To jest tylko samouk. Nie, no, najpierw walka. Wiedza. Wiedza, wiedza, wiedza. Jak... Ej, ale fajnie pokazuje mi te teksty, czy... A, fajne.
Tak.
Każdy najlepiej powinien mieć, bo... A, właśnie, sztuczka. On ma lepszy pancerz o jeden od nas, więc najlepiej na początku gry sobie zamienić, żeby mieć lepszy pancerz.
Za mną! Cholerna magia. Straciłem czar.
No. Ja, jak się skończy ten odcinek, to ja sobie, że tak powiem, znaczy no zmniejszę tego, nie wiem czemu, ale zmniejszę, żeby może tego.
Już po tobie.
Aha, no żeby lepiej chodziło. No i F dwanaście to jest zapis tak w ogóle. No i jeśli wszystkiego to jest zapis bardzo szybki. Czasami. Przeważnie. Aha, i jak się naciśnie spację, to jest zatrzymanie gry. Ta walka jest prosta.
Teraz poznasz mu... Nie masz ze mną szans!
No więc sobie pierwszą walkę się opłaca zrobić, ale już drugiej, tej dla mistrzów.
Załatwimy ich!
Mm. No tutaj najlepiej to powiedzieć, on nas uleczy. Wow, ale dużo. A, nazywam się Alex Mercer. Jeśli ktoś grał w Prototype'a jedynkę, to wie, to wie, kto to jest. Znaczy powinien. Kupiec. No można po prostu kliknąć dwa razy o tak. No. I o. No, mam tu łuk. Ui. A, ekwipunek jest zgubił miejsce. No. A ja tam wolę tak po prostu. No. Hmm. No dalej. E, mm, przywołania wilczka. Teraz będzie powiększenie osoby. Też to pamiętam, ja to dużo razy robiłem. Niech się ogarnie. No i teraz zniszczenie. Szybko na tą beczkę. Co się stało? Ale to są słabe zaklęcia. Na poziomie pierwszym nie wiem, czy w ogóle się opłaca hmm, hmm, używać ich. Tylko tak, jak się nie ma co robić, buhahaha. Wieczko? Dobrze, to ja już idę. Mm. Cały czas to mnie denerwuje, na maksa. Nie wiem.
Orlen ma rację. Świnia została zaczarowana. Aura jest słabo wyczuwalna, więc mogło to być proste zaklęcie powiększenia lub mikstura.
Aha. Hmm.
Reta dała nam zwój mniejszego rozproszenia. Wystarczyłoby przeczytać słowa.
Chwileczkę. Nie powinniśmy powiedzieć czegoś Lujemu?
Nie.
To nikczemny stary drań. Ale powinniśmy dać mu szansę, żeby wycofał świnię z konkursu, zanim narobi sobie...
Nie. Nie, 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 to nawet nie ma sensu, on i tak nas nie posłucha. Damy jej wszystkie zwoje, bo i tak żadnego nie... Albo nie, sprzedamy je. Oddawaj przywołania. Teraz jak się tego używało? Prawym... No też tak można.
Za mną!
Pam! I już jest prawdziwy. Niech was diabli wezmą. Zobaczcie, co zrobiliście z moją świnią. Teraz jest taka wielka jak... jak... no nieważne. Jak, jak coś tam. No. Mm. No. Dziękujemy. Ile mi jeszcze expa brakuje? No, tylko trzysta. Bo to jest tak, że każda rasa ma inne, in, inne to do następnego poziomu.
Tak.
To, to, to.
Widzę, że postanowiłeś walczyć o puchar. Wiem, że to twój ostatni rok, ale zasady są takie same dla wszystkich, nawet dla przybranych synów.
Czyli, że my chyba nie jesteśmy jego prawdziwym synem.
Doskonały łuk.
Level up, chyba.
Doskonały.
Chyba.
Wykonany przez kogoś, kto kocha swoje rzemiosło. Możesz zatrzymać resztę złota jako kieszonkowe, ale jesteś tu również po to, żeby wziąć udział w turnieju strzeleckim, prawda?
osiemnaście. Chyba. Nie.
Weź kuszę.
Bo tak. I awans wygląda... Albo nie. Awansem zacznę następny odcinek. Teraz wystarczy to, to założyć, to założyć. O, i dostałem coś takiego, nawet nie wiem, co to jest. I tak, trzeba sobie stanąć, nieważne gdzie. Chyba zakończę tym tutaj. Trzeba strzelić raz to. No, on trafi.
To co? Chcesz się zmierzyć z wyzwaniem?
No, pogadać z tym, tak jestem gościu.
Zasad będziesz jak...
Nieważne. To jest nieważne. I trzeba tak. Tak, jeszcze tutaj mogę. O, i trzeba strzelać do tych butelek. To wszystko.
Teraz poznasz mój gniew!
Jak się jest wojownikiem, to no, znaczy przeważnie się powinno trafić we wszystkie, ale zawsze wygramy. Nie można tego nie wygrać.
Już po tobie!
Bo rekord to jest pięć. No, rekord... E, jaki to był rekord? No, najwięcej punktów, ile ktoś, ile ktoś uzyskał, to było pięć, więc już go na pewno pobiliśmy. Blisko! Ja! No i jeszcze dwa i... I to jest tak, jeśli teraz trafię, to będzie specjalny tekst. Nie trafiłem. Ale jakbym trafił, to by był taki specjalny tekst, że on nie, nierzadko widuje takich dobrych strzelców i, i że mam duszę strzelecką czy coś takiego. Dobra.
Nieźle. Myślę, że twój wynik będzie w tym roku najlepszy.
Jupi!
Zostanę tu do końca dnia. Poczekam na tych, którzy chcą postrzelać dla zabawy. Przejdź się. Na festynie jest co oglądać.
Dobra, to ja teraz już zrobiłem trochę tych zadań, to sobie... O, no i akurat czas się skończył, stanę sobie tutaj i zakończę ten odcinek. To do następnego odcinka, żegnam się z wami, komentował The Game Master trzysta sześćdziesiąt dwa, cześć.